Witajcie, moi drodzy, na moim kanale. Chciałam tak szybciutko tylko podziękować, ponieważ będzie to czytanie dla każdego znaku osobno. Będzie to czytanie stricte na lato 2021 dla każdego znaku, dla związków i dla singli. Tak po prostu, tak bardziej uczuciowo pod tym kątem. I na pracę już dosyć, dosyć sporo tego było, więc może zróbmy tak po prostu emocjonalne takie czytanie, takie związkowo-singlowe, tak? Szybciutko tylko chciałam podziękować każdej osobie, która tutaj zagląda. Dziękuję Wam bardzo, że jesteście, że zaglądacie, że zostajecie, że subskrybujecie mój kanał, że lajkujecie, że zostawiacie jakieś tam komentarze dla mnie. A najważniejszą dla mnie rzeczą jest to, że ze mną jesteście, że naprawdę coraz więcej Was tutaj przybywa i naprawdę jest mi bardzo, bardzo miło Was tutaj gościć i to jest dla mnie takie jak gdyby uwieńczenie tego, co robię, że naprawdę ktoś chce tego słuchać i ktoś coś z tego być może wynosi dla siebie, z kimś to może rezonuje, komuś to poprawia w jakiś sposób nastrój, bądź w jakiś sposób pcha do przodu w jakimś kierunku. Więc dziękuję Wam naprawdę bardzo serdecznie, że współtworzycie ze mną ten kanał, bo to jest tak naprawdę Wasz kanał, nasz wspólny i dziękuję, że przybywacie do mnie, że zostajecie i że jesteście. Przede wszystkim dziękuję Wam, że jesteście. Także serducha wysyłam dla każdej osoby z Was, dla każdej. Dziękuję i zaraz zaczynamy. Pa! No i witam, drogie, kochane wodniczki, na czytaniu takim bardzo ogólnym na lato. Dla związków i dla singli. Taka energetyka bardziej, takie bardziej głębsze znalezienie tutaj tej warstwy takiej, która jest istotna, bądź powinna być może istotna tego lata dla Was. A takie przyziemne, konkretne pytania będziemy robić po drodze oczywiście, tak? To niech będzie takie głębsze. Może to będzie dla kogoś, może dla nikogo, ale czasami potrzeba jest takiego głębszego znalezienia odpowiedzi na pewne rzeczy, coś przemyślenia. No dobrze, drogie wodniczki. Bardzo bym prosiła, żeby ten początek filmiku, tak jak i związki, jak i single, bo wiem, że przewijacie sobie na pewno, tylko żebyście odsłuchali ten urywek, kiedy mamy kartę jako tło czytania na to lato dla Was, z takim przesłaniem głębszym, z taką informacją, na co zwrócić uwagę, żebyście to wszystko odczytali, tak? No i przesłuchali, przepraszam. Dla wodników, dla wszystkich osób spod znaku wodnika poprosimy kartę na lato 2021 z przekazem, z przekazem.
Co dla wodników? Lato 2021. Lato 2021. Na co wodniki powinny zwrócić uwagę? Jaka jest dla nich energia? Co jest ważne dla wodników? Latem 2021. Pokażcie karty. Pokażcie karty. Cesarz. No proszę. Jak władczo. Jak odpowiednia osoba <coughs> na odpowiednim miejscu. Więc słuchajcie, no taka informacja jest dla Was, że będziecie tak się czuć, że macie wszelkie możliwości, żeby tak się przede wszystkim czuć. Będziecie kontrolować wiele rzeczy tego lata. To będzie pod waszą nóżką coś tutaj, tak? Ale też słuchajcie, albo wy będziecie autorytetem dla kogoś, albo będziecie mieli swój autorytet. Ale myślę, że bardziej wy będziecie walczyć tutaj o swoje. Że będziecie walczyć o swoją pozycję. Tak to trochę tutaj widzę, najbardziej. Że będziecie chcieli trochę tupnąć tą nogą właśnie, tak? Potrzebujecie tego być może, bo to jest pozytywna odsłona tej karty, tego arkana, więc wykorzystacie to na pewno w pozytywnym sposób. Bo tak jak Wam mówiłam, wyrocznia bliźniaczego tarota ma to do siebie, że są to 22 arkana wielkie, ale każdy arkan jest podzielony na dwie karty, na tą właśnie dobrą i tą może nie tyle złą, co bardziej taką mroczną stronę, tak? Już od razu mamy po prostu, nie musimy, czy karta jest odwrócona, czy nie. I to jest fajne. Ale wy macie w tej pozycji właśnie pozytywnej, tak? Więc to jest tak zwana jasna strona. I myślę, że w tym okresie letnim będziecie najbardziej kierować się rozumem niż sercem. I to może Was zaprowadzić do celu, do tego, do czego dążycie. Do tego, żeby przejąć nad czymś kontrolę, żeby trochę pokazać, że ja też mogę, tak? Że ja też potrafię.
Że ja też jestem ważny, ważna. Takie macie tło, kochani. A teraz zobaczmy. Wodniki w związkach. Co u wodników w związkach, w relacjach partnerskich latem 2021? Co u wodników w związkach latem 2021? Pokażcie karty. Jak już mi wypadnie karta jedna, to nie przekładam już wtedy talii. Zawsze tak robię. Ok. A jedna mi totalnie wypadła. Co u Was, wodniczki? Jaka jest rada dla Was? Wynik. Jeśli tą radę posłuchacie. No zobaczmy, co w tych Waszych związkach, skoro Wy tacy jesteście tutaj z taką postawą wychodzicie. No słuchajcie, no mam takie wrażenie, o Jezu, no piękne macie karty. Jeśli posłuchacie tej rady, to wynik jest przepiękny. Dobrze, zaraz Wam powiem. Ale słuchajcie, już wiem, dlaczego ten cesarz. Stwierdziliście, że musicie wziąć sprawę w swoje ręce. Albo stwierdzicie, że to wy musicie zrobić z tym porządek. Że to wy musicie w tym waszym związku zrobić porządek. Dlatego, że to było odkładane, to było takie przeczekiwanie, to było takie ani kroku w tom, ani w tom, już poturbowana sytuacja dosłownie. I wy poturbowani w tych waszych relacjach. I to trzeba po prostu tupnąć nogą, dosłownie tupnąć nogą i zobaczcie, mamy wieżę. <clears throat> Czy wy byście to zrobili, czy nie, jeszcze na dodatek z taką energią w tle, to i tak to samo by się po prostu rozwaliło, bo to trzeba od nowa fundament postawić. Trzeba to dokończyć, trzeba to wyjaśnić, trzeba to wszystko, słuchajcie, zrobić. Ja nie widzę tutaj, słuchajcie, końca związku. Może dla niektórych, ale wiecie, dlaczego tego nie widzę? Dlatego, że cesarz to jest właśnie najlepszy materiał na męża, tak? No jeżeli mówimy tutaj o panach, to na żonę. W sensie jako sama władza, sama ta pozycja. To jest osoba prawa, to jest osoba mądra, dobrze rządząca, tak? Ale nie krzywdząca innych, nie w tej odsłonie jasnej. Więc dlatego nie widzę tutaj <clears throat> Żeby to był koniec jakiegoś związku, że już nie macie siły, że już po prostu to już pierdykło, tak? Nie widzę tego w ten sposób za bardzo. Bardziej widzę, że rzeczywiście te wartości, które do tej pory panowały w waszych relacjach, te przekonania, te wasze, nie wiem, jak gdyby opinie, wasze spostrzeganie świata było już tak nieklarowne, niegodzące się nawzajem, że to po prostu musi zostać zburzone. I ta wieża mówi o tym, że w wakacje to będzie dla was taki czas, gdzie to wszystko musi być od nowa zbudowane. I jak dla mnie, to wy będziecie tego inicjatorem, że tupniecie i będziecie chcieli właśnie <clears throat> pokazać, że wy bierzecie sprawę w swoje ręce, tak? Że wy przejmujecie kontrolę w takim razie, że wy tu podejmujecie decyzję, tak? Co trzeba zrobić, że walczycie o swoje, że dosyć już takiego marazmu, nie wiadomo czego, takiego zmęczenia, powiedzmy, wyczerpania wręcz w tym związku, że tu trzeba coś zmienić i to koniecznie, i tu potrzeba silnej ręki. Jeżeli jesteście mężczyzną, no to jak ta lala tutaj, tak? Dla was. To wy musicie się za to wziąć. Jeśli jesteście kobietą, to to też są cechy, które mówią o tym, że kobieta też może taką władzę przejąć, absolutnie. Bo czasami tak jest, że trzeba przejąć coś, po prostu kontrolę nad czymś i wziąć sprawę w swoje ręce. I wszystko po prostu od nowa poukładać. Będzie to taki czas dla was, tak tu mówią karty, takiego naprawdę przełomu w waszej relacji, w waszych związkach. Ale to tak czasami jest, słuchajcie, no gdzieś się nazbiera, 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 no i trzeba to wyczyścić, tak? Jak wszystko. <laughs> To tak jak, słuchajcie, kosz jest pusty, za chwilę się nazbiera coś, trzeba wyrzucić od nowa. I tak jest w kółko. Więc tak jakby tutaj wy musicie ten śmietnik waszych złych rzeczy, relacji <clears throat> wyczyścić. Dosłownie. Ale jak to zrobicie, rada jest, słuchajcie, 10 pentakli. Słuchajcie, to jest szczęście rodzinne. I jeszcze na dodatek, jeśli dokonacie tego, co powiedziałam, bo rada jest właśnie, żeby walczyć o to, absolutnie. Dlatego powiedziałam, że tą formę, że ktoś całkowicie ten związek chce zakończyć, to widzę to bardzo słabo. Oczywiście, jeśli ktoś taki ma zamiar, to tak będzie, bo tak po prostu tego chce i tak uważa, że będzie uczciwie i to też będzie okej.
Przy czym ja bardziej kieruję się w stronę wyczyszczenia tego związku, tej atmosfery, bo mamy 10 pentakli, rodzina, wasze jestestwo, wasze rodzinne miejsce na ziemi, tak, gdzie jesteście i na dodatek słońce, ale to wymaga wyczyszczenia, to wymaga totalnej zmiany od podstaw, przegadania wszystkiego. Dobrze wiecie, o czym mówię. To są czasami noce przegadane. To jest ustalanie nowych zasad, nowych reguł, nowych pomysłów, potrzeb waszych w związku. I się wszystko oczyści, ale to wy według mnie przejmiecie tą pałeczkę. To wy podejmiecie te kroki pierwsi. To wy pierwsi powiecie dosyć. Ja już nie mam siły, ja już, ale nie poddam się. Tak? No i tego wam życzę, kochani. Tego słońca wam życzę i tych 10 pentakli. Tego wam życzę, tych kolorów. Wakacje. Niech to się jak najszybciej skończy. Wszystkiego dobrego, drogie wodniczki, związkowce. <laughs> Związkowce wodniczki. A teraz zapraszam single. Zapraszam single. Single wodniki. Co dla singli spod znaku wodnika latem 2021? Co dla singli? Co dla singli wodników latem 2021? Co dla singli wodników latem 2021? Pokażcie kartę, co u nich. Co u wodników singli tego lata. Zobaczmy, co u was. Jaka jest rada? Jaki jest? Mam nadzieję, że na początku, drogie single, i to też będę mówić, chyba powinnam mówić to wcześniej, omawiam tą kartę jako tło tego czytania na to lato, bo mamy tutaj cesarza, <clears throat> więc mam nadzieję, że przewinęliście sobie gdzieś tam kawałek, żeby mniej więcej o tym posłuchać. Zresztą ja będę go zaraz troszeczkę tutaj wciągać do naszej rozmowy. Słuchajcie, no wy czujecie się wspaniale. Bardzo wspaniale się czujecie. Ale macie...
Ale coś do Was idzie, kochani. No totalnie do Was coś idzie. Czeka Was zmiana. Czeka Was zmiana i to będzie bardzo spontaniczne i to już gdzieś było w którymś znaku. Jeśli się zgodzicie na tą zmianę, jeśli zrobicie ten krok do przodu, jeśli się nie będziecie obawiać wyjść z takiej waszej otoczki, to czeka Was fajna przygoda. Na razie przygoda, bo nigdy nie wiadomo, co będzie z głupcem, bo wynikiem jest tutaj głupiec, a radą jest właśnie zmiana, czyli dokonanie wyboru, czyli tego wyboru ruszenia się z tej waszej przestrzeni, otoczki, w której teraz jesteście, bo się w niej dobrze czujecie, i dokonanie właśnie tego wyboru i pójścia naprzód, dokonania tej zmiany w swoim życiu. Ale ponieważ w tle mamy tutaj cesarza, a on nam mówi, że to wy chcecie przejąć kontrolę nad wszystkim, tak? Chcecie walczyć o swoje, więc pod tym kontekstem dla was single powinniście zawalczyć o siebie, powinniście zawalczyć, ale nie tyle o siebie jako o siebie, bo wy się dobrze czujecie sami ze sobą. Ja tu nie mam żadnych kart negatywnych, które mówią, że wy się źle czujecie w tym stanie, w jakim jesteście wolnym. Ale powinniście walczyć o to, czego potrzebujecie na przyszłość. Jeżeli jesteście singlami, którzy chcą jednak tej relacji, to powinniście o nią walczyć. W cudzysłowie, tak? Powinniście przejąć kontrolę, wyjść do ludzi, tak? Spotykać się, zapoczątkować jakieś relacje, znajomości, żeby móc później dokonać wyboru, żeby się mogła dokonać u was zmiana, żebyście mogli ruszyć w to nieznane, w to spontaniczne. Ale dla was tutaj bardzo ważną rzeczą jest to, żebyście nie byli zbyt, może nie tyle surowi, co zbyt, słuchajcie, przywódczy w tym wszystkim, tak? Żebyście nie byli zbyt przywódczy, bo wy możecie wziąć życie w swoje ręce, macie nad nim kontrolę i wy chcecie przejąć kontrolę, bo takie macie tło. I to wam fajnie wyjdzie, bo to jest jasna strona tej karty. Ale musicie nie nadużywać pewnych rzeczy, nie możecie też za dużo oczekiwać, bo zanim głupiec stał się cesarzem, to musiał trochę przejść, tak? Więc pozwólcie, niech to się samo dzieje, niech to balansuje, ale idźcie w to, rozpoczynajcie nowe, doświadczajcie, szukajcie tego, tak? Macie możliwość spotkania naprawdę kogoś na swojej drodze, jak najbardziej. I to będzie piękne i spontaniczne, naprawdę piękne i spontaniczne i tylko obyście wy podjęli decyzję, że chcecie w to wchodzić, bo takie mam wrażenie, że dla niektórych wodników singli może być coś na zasadzie, ale mi jest tak dobrze. I koniec. Ale mi jest tak dobrze. I to, co się dzieje z boku, to was tam nie interesuje, tak? Wy się czujecie sami ze sobą dobrze, tak? Wy przejmujecie kontrolę nad sobą, nad życiem waszym własnym. I to tak wygląda. Więc jeżeli wam jest tak dobrze, to okej. Absolutnie. Bo to jest wasze życie i tylko jedno je macie. Ale jeżeli troszkę się oszukujecie z tym, że jest wam dobrze, albo już tym bardziej dla osób, które uważają właśnie, że no może jest fajnie, ale ja bym chciał czegoś innego, nowego, to próbujcie, to wychodźcie, wychodźcie, bo czekają na was super naprawdę tak zwane wakacyjne przygody. I nawet jeśli to będzie przygoda, to przecież życie jest tylko jedno. To nie musicie być tak bardzo konserwatywni pod tym kątem, tak? Nie musicie tak bardzo być autorytatywni, czyli jak gdyby tylko i wyłącznie kierować się jakimś autorytetem, jakimiś takimi schematami. Możecie po prostu pójść, spróbować. A nigdy nie wiecie, jak to się może właśnie skończyć. Przejmijcie kontrolę nad sobą, ale tak, żeby wam było dobrze. Macie naprawdę fajny, fajny okres latem i naprawdę możecie zapoczątkować coś wspaniałego, fajnego. Nie wiem, czy na długo, nie wiem na ile. Tego karty nie pokazują dzisiaj, bo to będzie początek nowej drogi. Dla was nowej drogi. I możecie sobie w tym początku być, słuchajcie, silni, powiedzmy, tak? Możecie walczyć w tym o swoje. Możecie oczywiście chcieć tutaj mieć ostatnie zdanie, tylko żebyście trochę tego za bardzo nie przeforsowali w drugą stronę. Takie mam tutaj wrażenie, tak? Bo za dużo to też niezdrowo, prawda? Ale troszeczkę puścić te swoje zasady, tak? I trochę poddać się temu, co jest lekkie. To tyle, drogie wodniczki single i w ogóle wodniki kochane. Dziękuję Wam, że jesteście. To już mówiłam na początku, wklejając ten filmik, więc nie będę już tutaj przeciągać. Zapraszam Was na kolejny filmik. Mam nadzieję, że dla kogoś to było, być może to z Wami rezonuje, być może nie. Jest to takie czytanie, wiecie, bardziej głębokie, ale chciałam takie zrobić, taką miałam potrzebę, więc może się Wam przyda, a może nie. Ale życzę Wam wszystkiego dobrego i naprawdę słoneczka, bo nie mamy go za wiele, więc oby to lato było jak najdłużej, jak najczęściej świeciło słonko i obyście Wy się mogli naładować tym słońcem i być szczęśliwi. Serducho dla Was, drogie wodniki, i do zobaczenia. Pa, pa!